Gdyby nie wizjonerzy, czy nasz świat wyglądałby teraz tak, jak wygląda? A właściwie co to jest wizja? Czy wizja ma kształt? Nasza ma. Ma kształt miasta wyjątkowo hojnie obdarowanego przez naturę. Tylko tak położone miasto można zmienić w ekologiczne, otoczone zielenią miasto na wodzie, w największą i najnowocześniejszą marinę Bałtyku. Wszystko, co już zrobiliśmy i robimy, ma jeden cel. Chcemy, żeby Szczecin był miastem, w którym warto być i do którego warto przyjechać. Idealną przestrzenią do życia i rozwoju. Szczecin to miasto, które się zmienia. Dla nas. Odkryj na dobre Szczecin. Szczecin Floating Garden.